Tak więc dzień dobry, moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Age of Darkness Final Stand. No i tak, dzisiaj kolejna godzina próby. Musimy tutaj poustawiać nasze jednostki, ponieważ dzisiaj jest niestety kolejna horda. O, widzę, że balisty nasze tutaj strzelają już po... Ojej, oj. Wygląda to, że gra mi skraszowała. Oby się zapisała automatycznie. Mam nadzieję, że się zapisała. No nie, nie zapisała się. No to w takim razie trzeba zrobić to od nowa. Nie wiem, czy robić tę katapultę drugą. Chyba nie będziemy jej robić, szczerze mówiąc. Dobra, w każdym razie wysyłamy ich znowu tutaj. A może by tutaj zrobić ten Fire Tower? To zróbmy w takim razie. Będzie przynajmniej tutaj widać okolice. No bo tak, no tutaj to raczej na pewno stąd przyjdą. To nie ma się co zastanawiać nawet. I jest balista. Teraz jeszcze te dwa ulepszyć. Tylko jeden mogę, czemu nie? Dwa mogę, dobra. Ja bym zrobił tutaj najlepiej jeszcze trzecią taką bramę. Musimy być jak najlepiej przygotowani. I możemy też tego Wallblade'a sobie odblokować. O, strzela ta balista? Co strzela? A, w nich strzela. Dobra, i zobaczmy. Point of interest discovered. Tak, to jest tutaj zaraz obok. Więc no, będziemy przynajmniej dużo widzieć. Ale bałem się, że mogą też tutaj pójść, więc zróbmy tutaj też ten drugi Grand Battle Tower. Możemy w sumie sprzedać to, co się tutaj na naszym bazarku zbierało. O, teraz nas będzie stać eleganciaro. Jakoś tu i tutaj obok zrobimy jeszcze wielką balistę, jak będzie miejsce i jak będą pieniążki. No bo teraz musimy ten Grand Ballista Tower zbudować drugi.
Upgrade complete.
Bo tutaj akurat nie ma już takiego fajnego przesmyku, jak było ostatnio.
I stand prepared.
Dobra, oni się tutaj wszyscy, jak się ułożą, to ich sobie tutaj znowu poukładamy. Tak, więc jeden Grand Battle Tower i dwie balisty mogą być. Jeszcze to by można w sumie ulepszyć, bo też mogą tutaj przejść. Ale to myślę, że wystarczy jakieś łuczniczki tutaj wysłać. Znaczy kuszniczki, przepraszam. Kuszniczki tutaj wysłać. Ale raczej tutaj będą szli tylko. Ale wiadomo, gotowy, zawsze ubezpieczony. No ale dobra, już tutaj większość dotarła. Ta katapulta jeszcze nie została.
Upgrade complete.
Ulepszmy jeszcze te dwie bramy. To jest już ulepszone. Można by tutaj w sumie zrobić jakąś balistę prowizoryczną. O, na przykład tu. No i tak, drugi Grand Battle Tower tutaj nie ma sensu, nie. Więc ja tutaj pozbierał jeszcze na tę balistę.
Is here.
Darkness is here. Wiem, że ciemność nadchodzi.
No i niestety nadchodzi ona wielkimi krokami. Zróbmy to jeszcze takie podstawowe jakieś barykadki. Okej, jak to robimy? Tutaj będą... Chodźcie tutaj, panienki. Podpalacze idą tutaj. Te dwa impalery idą tu. Wy, koleżaneczki, idziecie tutaj.
Upgrade complete.
Okej, a wy tutaj stoicie i na holda sobie ustawcie.
Guide my weapon.
Ta katapulta, gdzie ona jest? Ona jest tutaj. Dobra, to może tutaj zdąży dotrzeć. Edwin też będzie tutaj stać i tankować. Tylko te flamery muszą bardziej tutaj stać. Edwin będzie też obok nich stać. Wy będziecie stać tu.
Adventure awaits.
Wy tu. Nie no, miałyście tam zostać, głupie kuszniczki. Tylko tak.
My eyes are yours.
Aha, nadchodzą. I zaczyna się kolejna horda. Infected water. Aha. Czyli, że 10% szansy, żeby trenowane... Ale to jest gówno, kurde. I teraz tak, wszyscy mają tryb defensywny. Tylko wy tutaj podejdźcie. A wy nie strzelacie? Jaki wy macie zasięg? O, dobra, strzelają.
Light burns.
No to musimy mieć 10 tysięcy ich jest. O, żeż ty. Nie gadaj, że oni idą tu. To w takim razie trzeba wzmocnić to. Zbudować jakiś Grand Battle Tower. O tu.
Choose a target.
Podesłać nasze kuszniczki. I Impalery zresztą też. Gdzie jest nasza katapulta? Katapulta jest tu, dobra. O nie, i ona jest jeszcze zwolniona. Nie wierzę w to. Tak właściwie to podeślimy tutaj wszystkie nasze kuszniczki, jakie mamy. Żeby to obroniły. A, czyli oni to ominą po prostu. Ale hała. Dobra, w takim razie podsyłamy tutaj wszystko, co mamy. A, pośpiesz się, balista. Jaki ona ma zasięg? No zaraz, zaraz jej to spadnie, nie? Tyle przynajmniej dobrego. Impalery są, dobra, mogą strzelać. Okej, przerażenie spadło. Aha, bo tutaj gdzieś jest mgła pewnie, nie? Teoretycznie nie. To nie wiem, o co chodzi. Dobra, zaraz jej włączymy Siege Mode'a.
Tylko niech jeszcze podejdzie. Dobra, i włączamy Siege Mode'a. Będzie strzelać? Tak, jest, strzela. Wiadomo, kuszniczki mają najsilniejszych jakby celować. Czyli tak, czy są to już nasze wszystkie? Nie, nie Fortified Wall, ja chcę wybrać naszych flamerków. Podejdźcie tutaj jak najbliżej i stańcie. Edwin. Czy ty możesz strzelić tym crackfire'em przez mur? Ha! Strzelił crackfire'em przez mur. To dobre. A czy możemy ulepszyć te balisty? Oczywiście, że nie możemy jeszcze. O, widzę, że tutaj też idą. Balisty. Czy wy możecie Diego zaatakować? Chyba niezbyt. Dobra, tutaj też podeślimy parę tych kuszniczek, skoro zaczęli też tutaj atakować. Aż no wiadomo, tutaj to długo mimo wszystko wytrzyma. Ale panowie impalery, czy możecie podejść tutaj jak najbliżej? Dobra, a jak dam wam holda, to mogą strzelać. Dobra. Zostało ich już tylko 8,5 tysiąca teoretycznie. Tak, Edwin ma znowu Crackfire'a. Aha, tylko ty musisz podejść tak trochę bliżej. O, tu najlepiej, dawaj Crackfire. Dobra, pięknie. On też już umrze za chwilę. Tylko wy podejdźcie tutaj, panowie, panie kuszniczki. I go zabijcie. Okej, o nie, i zaś przyszedł kolejny. Ale dobra, musimy dać sobie radę. Edwin ma znowu Crackfire? Nie, jeszcze sobie nie odnowił, ale za chwilę powinien mieć już. Dobra. Kuszniczki będą w niego strzelać, to szybko padnie. No. Teraz jeszcze cyk. On to w ogóle zaraz już przestanie istnieć, bo kuszniczki wiadomo. No, jak te giganty teraz szybko umierają. Tak, z pierwszym walczyliśmy, to tak było ciężko. Dobra, przy okazji to widzę, że tutaj trochę ściągają. To też bardzo fajnie. Fajnie jest też, że te flamery mogą strzelać przez mur, to jest w ogóle dziwne. Edwin... Nie wiem, on chyba nie może być przez ścianę, tak mi się wydaje. Ale teraz tutaj przyszło w ogóle. Tak, zaraz można... Ma już Crackfire'a Edwin. To dawaj znowu. No on jest bardzo dobry, właśnie mówię. Widzicie, jak on ich morduje wszystkich, to też ta katapulta im nam się bardzo przydaje. I ją też dajmy Target Strongest. Okej, dajemy sobie radę, o dziwo. Idzie kolejny gigant. O, ten tutaj też już padnie, widzę. Za chwileczkę. Naprawy mur, póki możemy.
Ajejoj, tutaj się dzieje niefajnie, ale mamy jeszcze te flamery, nie? One mogą tankować tak naprawdę. Tutaj jak widzicie, robimy im niezłą sieczkę. Edwin może jeszcze dać crackfire'a. Aha, nie może, bo musi podejść. Coś go cały czas wpycha ktoś. Więc dajmy mu holda. I dawaj crackfire. Dobra. No, to już się naprawiło z tego, co widzę praktycznie. Więc możemy to coś znowu naprawić. O, to też się naprawia z tego, co widzę. To bardzo fajnie. No, ta horda nam już idzie dużo lepiej, szczerze mówiąc. To w ogóle pominęli. Co ciekawe. Możemy też zbudować, możemy też ulepszyć tę balistę. I możemy sobie wytrenować za ten czas na przykład drugą katapultę. Albo dobra, impalera na razie tylko jednego. I możemy sobie jeszcze dobudować jakieś domeczki, gdzie to było. Dobra, tutaj nasza dzielnica mieszkaniowa się coraz bardziej powiększa. No, nie chcę tego tutaj na razie budować tej farmy. Chociaż można by ją gdzieś tutaj na przykład postawić, tak. I to będzie git w miarę. Ale w ogóle co tutaj się dzieje? Ja sobie screena trzasnę. Bo teraz tutaj jest ich tyle. Cholery ich tu jest dużo. No ale mamy nasz Grand Bellow Tower, który tutaj robi roboty mimo wszystko. Aha, i to teraz nie może strzelać ta balista, niestety. No, mówi się trudno. Edwin, czy masz odnowiony Crackfire? Masz. To zapal znowu. Okej, możemy naprawić przy okazji mury, które tutaj są. Te kuszniczki w niego strzelają, w tego olbrzyma, który tutaj przyszedł. Tak, strzelają. Okej, dajemy sobie na razie radę, o dziwo. I abyśmy sobie dawali tę radę jak najdłużej. No bo katapulta tutaj strzela, kuszniczki też zresztą. Te flamery się też spisują bardzo dobrze, no ale właśnie oni cały czas wychodzą, ale już po połowie hordy jesteśmy, więc to bardzo Aha, dobra, widzę. Te wielkie balisty ich ściągają, bo strzelają tutaj w nich. To już widzę. No, co tutaj się takiego dzieje. Dobra. Edwin, dawaj znowu Crackfire. Okej. Tutaj mamy wielką balistę zrobioną. No i tak, możemy sobie więcej domków tutaj pobudować. Bawimy się podczas hordy w City Builder normalnie. Ulepszymy sobie to jeszcze przy okazji. I można by sobie wytrenować by sobie można... No właśnie, co można sobie wytrenować? A, nie wytrenujemy sobie na razie nic z tego, co widzę, bo nie mamy jedzenia. Nie wiem, przez ile się nie nagrywało, ale mam nadzieję, że nie przez długo. No, dobre pytanie.
To sobie wybierzmy. Final stand approaching in... Co? Jaki final stand? Czy to już jest... Czy to już jest ostatni atak? Ojej, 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 oj, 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 tego się nie spodziewałem. Ej, ej, nie, nie wolno tak, nie wolno, ej, nie wolno tak. Halo, musimy wytrenować jak najwięcej jednostek. Chociaż z drugiej strony, moi drodzy, wiecie co? Ja muszę sobie odpocząć po tej hordzie, szczerze mówiąc. Bo się trochę tutaj zmęczyłem. No, tak więc w następnym odcinku, myślę, się zajmiemy tym. A widzę też, że mam dość dużo czasu na przygotowanie się. Ale szybko zobaczmy sobie, gdzie byśmy sobie musieli wzmocnić obronę. Na pewno tutaj południe to jest coś, co trzeba będzie bronić dużo lepiej. No niestety, w takim razie the fissures begin to stir. Horror rumbles beneath the sump. Szczeliny zaczynają pękać. Co znaczy, że szczeliny zaczynają pękać? Tutaj coś się dzieje. Czyli oni stąd będą wychodzić? Z tych szczelin? Znaczy z tych dziur? Na to mi wygląda. Ojej, oj. Dobra. A to oznacza, że musimy zebrać wszystkich naszych żołnierzyków. Dobra, jeszcze raz. Wszystkich naszych żołnierzyków i ich wysłać tutaj, żeby jakoś dobrze to podzielić wszystko. Zbudujmy jeszcze tutaj jakiś murek dodatkowy. Aż no właśnie, to chyba bardziej tutaj powinniśmy w takim razie to ulepszyć po prostu. Skoro to stąd mają przyjść, no bo nawet słyszę te szepty. Jezu, jakie to jest creepy, te są te szepty, szczerze mówiąc. Ale pytanie, to jest ostateczne pytanie, czy jesteśmy na pewno gotowi? No tutaj na pewno trzeba będzie jeszcze ulepszyć. Ale myślę, że powinniśmy dać radę wytrzymać nasz ostatni bastion, ale moi drodzy, ja teraz zapisuję. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli wam się spodobał, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę. Oraz jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to gdybyście zostawili tę subskrypcję. A tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.